Tak więc dzień dobry, moi drodzy, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Seven Days to Die. I pierwszym na tym kanale z moda do Seven Daysa War of the Walkers e, jest to mod. e, Ja na nim grałem ostatnio jakoś w Alfie osiemnaście, więc grubo ponad dwa lata temu. E, Ale ogólnie tego na kanale jeszcze nie było. No i o czym jest ten mod? E, Jest to mod, który polepsza, no, rozwija content w grze w każdym bądź razie. No, tak więc przechodzimy do oglądania. No i tak, tutaj mamy e, już ustawione chyba wszystko. Sprawdźmy jeszcze. Ustawmy sobie to. Tutaj mamy ustawione dobrze, wrogowie osiem. M, ok. E, e. Czas ponownego generowania. E, ustawmy sobie może na koczownika, dobra. Hasło gry, pokaż hasło, dobra. I jednak dajmy sobie tyle, ile się da graczy. A, tak więc e, o co chodzi w tym War of the Walkers? E, jest to klasyczny Seven Days, tylko jest podrasowany, że tak e, powiem tutaj. I to bardzo mocno podrasowany. Bardzo podrasowany jest. E, I tak. Jest dużo więcej perków e, dodanych, jest e, dużo więcej stacji roboczych, now, nowe, tra nowe traderzy są, e, jest dużo nowych point of interest, czyli nowych budynków. Jak widzicie, chociażby ten chyba ten chyba jest dodany e, z moda, albo to był budynek, bo go kojarzę, który był już w grze, tylko e, został usunięty w którejś alfie, bo go kojarzę tutaj coś. Jak widzicie, tutaj <laughs> trochę mamy tego, są nowe podpowiedzi, e, chociaż to jest po angielsku z tego, co widzę. O, tutaj wyjść. Hansa, y... Okej, okej. Widzę, że tutaj jest, coś, y, jest napisane coś do czatu.